Dzisiejszy odcinek Gier ze śmietnika był całkowicie nieplanowany. Ogrywałem kolejną część Harry'ego Pottera, żeby w końcu domknąć serię. Słyszałem o tej odsłonie wiele złego, ale po żałosnym widowisku, jakiego doświadczyłem przy Czarze Ognia, myślałem, że gorzej już być nie może. Jakże wielkim, naiwnym głupcem byłem. Okazało się, że część czwarta to przy tym barachle jedynie drobne potknięcie i nieudana próba przerobienia platformowej formuły pierwszych trzech gier w coś zupełnie innego. W Insygniach Śmierci zaczyna się prawdziwy dramat, ale zobaczcie sami. Film zawiera wulgaryzmy i tak dalej. Początek zapowiada się całkiem nieźle. Dobrze zrobiona cutscenka, ujęcie z perspektywy węża. Voldemort w szczytowej formie poprzysięga zabić Harry'ego, a my przenosimy się do właściwej akcji. Potter siedzi w koszu motocykla i ucieka przed bandą sługusów człowieka o znikomej ilości nosów. Seria była już wszystkim: platformówką, izometrycznym kooperacyjnym slasherem, przygodówką akcji, symulatorem mieszania w garze, ale nie była jeszcze strzelanką. Twórcy postanowili to nadrobić. Z początku nieprzyzwyczajony do używania różdżki jak karabinu nie mogłem w nic trafić, ale wystarczyło nacisnąć prawy przycisk myszy. Celownik sam namierzał najbliższego wroga. Mój entuzjazm trochę oklapł, ale nie było czasu na rozmyślanie, bo po chwili z Cumulusa wyłonił się sam najwyższy zły uniwersum. Sytuacja zrobiła się tak poważna jak sraczka w kolejce na Giewont. Voldemort wbrew zdrowemu rozsądkowi nie przyleciał na miotle jak reszta jego przydupasów, tylko popierdalał po okolicy jak dzwoneczek z Piotrusia Pana. Na szczęście wpadł na linię wysokiego napięcia, a Harry po całej akcji ocknął się w ruderze Weasleyów. Ron z Hermioną powitali go odstawieni jak na dożynki gminne. Okazuje się, że mimo wiszącego nad światem niebezpieczeństwa odbędzie się wesele Billa i Fleur. Świetny pomysł. Największy czarnoksiężnik w dziejach i jego fanatyczni wyznawcy panoszą się po okolicy, a ty zamiast się ewakuować stawiasz namiot na pół tysiąca osób, zabijasz świniaka, wiążesz balony na pasacie i robisz wesele. Coż może pójść nie tak? No na przykład atak śmierciożerców. Po krótkiej, zupełnie niesatysfakcjonującej walce przenosimy się do Londynu i niestety część gry, która trzymała jeszcze jakikolwiek poziom, właśnie się kończy. By to podkreślić, twórcy rzucają nam w twarz misję skradankową. A ja nienawidzę misji skradankowych wrzuconych na siłę w gry, które skradankami nie są. Gra zamiast po prostu nałożyć przezroczystość imitującą pelerynę niewidkę na model Harry'ego, zmienia widok na pierwszoosobowy. Chyba tylko po to, żeby mnie wkurwić najgorszym efektem graficznym, jaki widziałem. Rozmyciem i zniekształceniem obrazu, mającym w domyśle zwiększyć imersję. W praktyce czułem się, jakbym założył cudze okulary, nie mając wady wzroku. Po trzydziestu sekundach bolały mnie oczy od prób wyostrzenia obrazu. Sama misja też nie zachwyca. Rudy stwierdza, że każdy może być śmierciożercą, więc Harry idzie dwie ulice dalej, żeby sprawdzić, czy nie jest z nim sprzedawca gazet. No kurwa, zgodnie z przewidywaniami nie jest. Harry wraca, a Ron wysyła go z powrotem, żeby sprawdził jeszcze jakąś losową dziewoję za rogiem.
Pomimo kulawych środków ostrożności wrogowie osaczają nas w kawiarni, a my uciekamy do mieszkania Blacka w poszukiwaniu medalionu zdobytego w poprzedniej części na imprezie w akademiku.
Teraz twoje zdrowie.
Pan nie może przestać, profesorze! Musi pan pić dalej!
Nie, nie zmuszaj mnie.
Na miejscu wdałem się w całkowicie bezsensowną, nieprzyjemną walkę z jakimś latającym gównem i po dziesięciu minutach zaliczyłem pierwszy kryzys. Gra dopiero się zaczęła, ja już miałem serdecznie dość. Zrobiłem sobie dwa dni przerwy, po czym niechętnie pchnąłem fabułę do przodu. Domowe skrzaty przytargały skądś łysego z Brazzers, który przyznał się do zajebania medalionu i sprzedania go Umbridge, więc musimy udać się do ministerstwa. Ale wcześniej cios mokrą szmatą prosto w ryj. Pojawia się ekran z trzema misjami pobocznymi, których nie da się ominąć, ale za to można wybrać ich kolejność. Wybieram pierwszą, bo to i tak jeden chuj, skoro trzeba przejść wszystkie. Porzucona podstacja, brzmi magicznie. Trafiamy do opuszczonej elektrowni atomowej, gdzie trzeba ratować mieszańców z rąk szmalcowników. Wszystko wygląda jak w Eleksie czy innym Stalkerze i nijak nie przypomina świata magii, ale co ja tam wiem, jestem graczem, nie scenarzystą. Kolejna misja to leśne ruiny, gdzie dla odmiany chronimy niepełnokrwistych czarodziejów przed atakiem. Podchodziłem do tego chyba cztery razy, bo ochraniane obiekty rozłaziły się po mapie, jakby mieli początek demencji. Checkpointów oczywiście brak, więc za każdym razem zaczynałem od nowa, a w ostatniej potyczce musiałem uciec ze smoczego gniazda. Po co Harry tam polazł, gra nie tłumaczy. Wreszcie doczołgałem się do Londynu. Wejście do ministerstwa wiedzie przez wychodek. Trio bohaterów ochoczo się w nim spuszcza, bo to jedyne, do czego się nadają. Po kolejnej nudnej jak maraton obrad Sejmu misji skradankowej odzyskujemy medalion, kapiszonując mordę Umbridge, cudem uwolnionej z rąk afrocentaurów. Podczas ucieczki trup ścieli się gęsto, ale jakoś udaje mi się dostać do kominka, pełniącego podobnie jak sedes rolę drzwi wejściowych. Niestety Hermiona popierdoliła coś w obliczeniach i wylądowałem na leśnej polanie, w sumie sam nie wiem gdzie. Zupełnym przypadkiem przez to kompletne, niczym nie wyróżniające się odludzie przechodzi kolega Harry'ego ze szkoły, Dean Thomas z karłem. Jak to w ogóle możliwe? Wielka Brytania oraz Irlandia mają łącznie trzysta piętnaście tysięcy dziewięćdziesiąt trzy kilometry kwadratowe. W dormitorium Harry'ego jest pięciu chłopa, niechby drugie tyle dziewczyn na roku, razy cztery domy. Wychodzi czterdziestu czarodziejów rocznie. Średnia życia w Wielkiej Brytanii w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym wynosiła około siedemdziesiąt siedem lat. Daje to trzy tysiące osiemdziesiąt magików, minus jedenaście roczników przed pójściem do Hogwartu, dwa tysiące sześćset czterdzieści na całą Wielką Brytanię z Irlandią.
Prosta matematyka, jeden czarodziej na sto dwadzieścia kilometrów kwadratowych, przy czym połowa jest pewnie w Londynie albo nie jest zainteresowana wojną między zakonem i człowiekiem bez nosa, siedzi w swoim magicznym domku i wpierdala magiczny bigos. Jakie jest prawdopodobieństwo, że teleportując się do przypadkowego punktu na mapie wpadniemy na swojego ziomka z karłem? To tak jakbyśmy poszli się wykasztanić do lasu za chałupą sołtysa w sfornych gaciach i spotkali Radka Majdana z Tyrionem Lannisterem zbierających smardze. No delikatnie mówiąc, trochę to nielogiczne, ale to dopiero początek kretynizmów. Ruszamy za nimi, a pięć metrów dalej napadają nas szmalcownicy, latające barachło, wielkie pająki, jeszcze więcej szmalcowników. Wkrótce trafiamy na zrujnowane osiedle domków holenderskich, naturalnie pełne wrogów. Murzyn z karłem spacerują sobie nieśpiesznie drogą, a my idąc za nimi czujemy się jak na froncie wschodnim. Jak nie opuszczono osiedle, to ruiny fabryki. Po chwili doszliśmy do opuszczonej elektrowni atomowej, gdzie atakują nas inferiusy. Gra informuje nas, że nie można ich pokonać, a jedynie ogłuszyć zaklęciem, ale kurwa którym? Tytuł jest tak niesamowicie intuicyjny, że nie było potrzeby robić sensownych opisów zaklęć, więc mamy czary. Porażenia ciała, obezwładnienia, dezorientacji, ogłuszenia, rozbrojenia, tylko kompletnie nie wiadomo, co tak naprawdę robią. W praktyce wybierasz sobie coś, co zadaje obrażenia i używasz tego przez całą grę. Nie wiedząc, jak ogłuszyć inferiusy, uznałem, że niech tam sobie stoją, skoro takie nieśmiertelne, i po prostu pobiegłem dalej. Dwadzieścia minut przebijałem się przez ten pierdolony Czarnobyl, mający tyle wspólnego z magią, co koń z koniakiem, aż trafiłem na barierę nie do przejścia. Kamień. Nie jakiś wielki kamienny mur, zasieki i fosę, zwykły kamień, którego ta banda przygłupów nie potrafi przeskoczyć bez użycia potężnego zaklęcia.
Boże mój, Boże mój.
Oczywiście nikomu nieznanego. Tak to jest, jeśli zamiast iść na W F siedzisz w komórce pod schodami. Jak zdobyć tak potężne zaklęcie, zapytacie? Ano odwrócić się na pięcie, znowu przebiec przez elektrownię, podnieść czar leżący na podłodze zrujnowanego budynku, a później trzeci raz przez elektrownię i rozwalić potężną barierę, którą każdy normalny człowiek by przeskoczył. W końcu odpala się cutscenka. Karzeł z Murzynem ględzą coś o mieczu Gryffindora, który w sumie nie wiadomo gdzie jest, i znikają, a nasze orły uznają, że muszą miecz zdobyć. Oczywiście wiadomo było, że miecz jest ważny, bo zostawił im go w spadku Dumbledore, choć nie powiedział, gdzie jest. Teraz wciąż tego nie wiedzą, ale muszą go mieć już. Przypominam, że ta kretyńska, nielogiczna, fabularna sieczka powstała na podstawie książki, która sprzedała się w sześćdziesięciu pięciu milionach egzemplarzy. Nie tylko ja byłem zirytowany idiotyzmem sytuacji. Rudy zaczął się awanturować, nawrzucał Harry'emu i poszedł w cholerę. Nie pozostało nic innego niż znaleźć miejsce na obóz i poczekać, aż wróci. Teraz mały quiz. Jak myślicie, gdzie będą obozować? A. Tu, gdzie stoją. B. W dupie.
C. Odwrócą się napięcie i jak ostatnie pojeby będą przez dwadzieścia minut przebijać się z powrotem do wypełnionej szmalcownikami, pająkami, inferiusami ruiny elektrowni atomowej, żeby założyć swój prowizoryczny obóz w kominie pośrodku bazy wroga.
Ja pierdolę.
Tak, dobrze myślicie. Dotarłem do komina zmęczony, zniesmaczony i całkowicie przeczołgany jedynie po to, by zobaczyć trzy kolejne niemożliwe do pominięcia misje poboczne. W jednej musiałem wrócić do ministerstwa i jako jednoosobowa armia odbić zakładników przetrzymywanych przez na oko pięćdziesięciu wrogów i tuzin dementorów. Wybić tego nie sposób. Skradać się też ciężko, bo stoją dwójkami w drzwiach do celi, a każdy kontakt powoduje wyjście z niewidzialności. Do starcia podszedłem więc taktycznie. Biegałem na pałę od celi do celi, ignorując wszystkich dookoła. Udało się pchnąć fabułę do przodu, tym razem poszedłem do Doliny Godryka Gryffindora poszukać miecza Godryka Gryffindora. Miałem pozostać niezauważonym, ale że system skradania to gówno, sprawdziłem, czy można tak po ludzku pobiec środkiem drogi.
Tak, proszę pana. Oczywiście, proszę pana.
Wizytę na cmentarzu przerywa stara baba z chłopską mordą, która po chwili zmienia się w wielkiego węża i atakuje Harry'ego. Miota nim po chacie jak szatan za konnicą, szybko jednak kapituluje przed potęgą moherowego komando. Po krótkiej cutscence trzy kolejne misje poboczne.
Ja pierdolę, kurwa.
Ta gra ma fabuły na dwadzieścia minut, a wszystko inne to jeden wielki festiwal zapychaczy, generycznych misji pobocznych i żałośnie wykonanej walki, tak angażującej jak skrobanie przypalonej patelni. Kompletnie nic się tu nie dzieje, tylko bieganie od znacznika do znacznika i wybijanie kolejnych fal bliźniaczo podobnych wrogów. Żeby jeszcze strzelanie było ciekawe i satysfakcjonujące, a tu jednym przyciskiem namierzamy, a drugim spamujemy zaklęciami. Nawet nieszczęsne konfrontacje robią się coraz głupsze i bardziej irytujące. W jednej z ostatnich, żebyś nie miał za łatwo, debile, których musisz chronić, umierają już podczas cutscenki. Inaczej skończyłbyś grę zbyt szybko i nie miał okazji napawać się wspaniałym scenariuszem i ponadczasową grywalnością. Końcówka gry też jest rozwleczona jak gówno po chodniku. Najpierw biegłem przez dziesięć minut za błyszczącą sarną. Wskoczyłem do jeziora w poszukiwaniu miecza Gryffindora. Pomimo znajomości materiału źródłowego miałem cichą nadzieję, że Harry jednak się utopi i pokażą się napisy końcowe. Skoro twórcy tego chłamu trollowali mnie przez całą rozgrywkę, to mogą zrobić to ten jeden ostatni raz, no ale nie wyszło. Sytuację ratuje Ron, wyławiając Pottera z kałuży. Razem wreszcie udaje im się zniszczyć Horcruxa, co chcą oznajmić Hermionie. Ale jak to zrobić inaczej niż popierdalając kolejne dwadzieścia minut przez las? Ten sam, który przemierzaliśmy trzy minuty wcześniej. Na podstawie faktów, które już dawno przestałem śledzić, trio doszło do wniosku, że dobrze byłoby udać się do Xenophiliusa Lovegooda, mieszkającego, a jakże, w lesie.
Teleportują się więc do sąsiedniego powiatu, bo po co pojawić się u hipisa na progu, skoro można popierdalać dwa kilometry przez las? Ksenofilius odpowiada co prawda na wszystkie pytania, ale przy okazji donosi Voldemortowi o miejscu pobytu bohaterów. Szmalcownicy pojawiają się całą bandą, a my musimy wytrzymać dwuminutowe oblężenie. A następnie, pewnie nie zgadniecie, ale uciec do lasu. Nie, to się chyba nie dzieje. Biegniemy lasem, atakowani przez kolejne zastępy wszystkiego, co ma puls i co nie ma pulsu. Teleportujemy się do innego lasu, gdzie znowu atakują nas szmalcownicy. Nie możemy uciec, bo w lesie leży pień, a jak jest pień, to się nie ucieka. Hermiona wpada na genialny pomysł i kapiszonuje Harry'emu mordę zaklęciem żądlącym. Jak dla mnie wygląda lepiej niż dotychczas. Chwilę później wszyscy siedzą zamknięci w celi, do której teleportuje się Zgredek i twierdzi, że jest skrzatem, więc może teleportować się absolutnie wszędzie, bo jest skrzatem. Więc czemu nabiłem dziesiątki kilometrów po pełnych wrogów lasach, skoro na podorędziu mam karzełka, który potrafi przenieść mnie w dowolne miejsce na świecie? No nic, uciekłem z celi, pokonałem śmierciożerców, uwolniłem Hermionę i wszyscy razem gromadnie teleportowaliśmy się na plażę w Stegnie. Niestety, nasz mały przyjaciel, który towarzyszył nam od tylu lat, który ratował nas w wielu sytuacjach, został ranny. Umiera w otoczeniu przyjaznych twarzy, kończąc swój na wskroś samotny żywot na tym smutnym, ponurym świecie. Zmusiło mnie to do refleksji, bo czyż nie rodzimy się i nie umieramy sami, bo czyż... A dobra, pies go trącał, napisy końcowe. Tyle na dzisiaj, jeśli ci się podobało, zostaw lajka, subskrypcję i do zobaczenia.